Sursum corda, chciałoby się powiedzieć, ale niestety, niestety, chociaż to Wielka Sobota i święta są, to stopień obsrania Polaków ze strachu jest tak wielki, że swąd gówna roznosi się po całej okolicy. Biorąc pod uwagę, szanowni państwo, szanowni kamraci, że Warszawa to pierdolone żydowskie miasto, to cud, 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 że jeszcze można wejść do jakiegokolwiek kościoła. Niestety, niestety. Zawiedliśmy, zawiedliśmy Polacy, zesraliśmy się na restrykcje żydowskie. Ich triumf jest wielki, większy niż myślicie, większy niż myślimy. Totalne żydowskie zwycięstwo nad polskim narodem.